Wspominałem o tym, że byliśmy zgranym zespołem, dobrze nam się pracowało. Oczywiście okoliczności tej zmiany są nadzwyczajne, wszyscy je rozumieją. I mam nadzieję, że będziemy kontynuować wcześniej ustalone plany. Mamy jeszcze parę miesięcy do końca roku budżetowego, kolejny budżet przygotowujemy, ale też i za kilka miesięcy są wybory, więc z rozwagą, konsekwentnie, w odpowiedzialny taki sposób związany z doświadczeniem, jakie już posiadamy, zajmiemy się tą pracą. Cieszę się z tej funkcji, to też jakby pierwsze słowa, jakie wypowiadam do mikrofonu po tym wyborze. Rozumiem powagę tej sytuacji, bardzo serio traktuję powierzone mi zadanie i jestem bardzo rad, że udało się szczęśliwie przeprowadzić tę dzisiejszą sesję.
To jest przemyślana decyzja. Nie udało się kilka razy mnie odwołać. Dzisiaj złożyłam rezygnację w poczuciu odpowiedzialności za naszą koalicję. Mandat radnej marszałka wygasa 15. Bez względu na to, jaki będzie wynik wyborów, uznałam razem z kolegami, moimi kolegami i koleżankami z klubu Platformy Obywatelskiej, że tą decyzję należy dzisiaj podjąć. W trosce o stabilność, wykonywanie zadań funkcji marszałka. Mam też taką nadzieję, że wszyscy to dobrze odczytają, ponieważ jest to naprawdę odpowiedzialność za to, żeby kontynuować pracę w sejmiku. Ja nie wyjeżdżam z regionu lubuskiego, będę pracować już nie tylko dla lubuskiego, ale dla Polski.
To jest też konsekwencja życia i bycia w samorządzie od dobrych 25 lat, bo tyle praktycznie rzecz biorąc zapisało już się na kartach mojego życia. I ten nieustanny związek z samorządem najniższego szczebla, najpierw dwie kadencje w gminie, potem w powiecie, teraz w województwie, no to potwierdza, że to jest nie tylko już zainteresowanie i pasja, ale teraz to już jest życie zawodowe i chciałbym wykorzystywać te wszystkie doświadczenia, które nabyłem przez tyle lat, będąc radnym, będąc człowiekiem, który mocno interesuje się tym wszystkim, co dzieje się w samorządzie, ale też w tej polityce krajowej, na rzecz Lubuszan.